No i teraz walka...
No i teraz walka
Walka, proszę państwa, walka
Walka wieczoru!
wieczoru!
wieczoru. Na ring wchodzi Marek Koczara.
Koczambo!
Let's get ready to the rumble!
<laughs> Roy Jones Koczara.
Koczambo tak jest.
W judo.
Koczambo to jest walczak, walczak.
O! A co tam się dzieje? Koczambo walczy, no.
Obniżyć pozycję, wejść tam pod niego i puf go, kurwa. Koczambo ma niż, jest niższy dużo od niego, to powinno być łatwiej.
Sobie nie, nie, myśl, nie myśli przy walce.
Taką rzecz zrobić przynajmniej.
Dawaj, Marek! Patrz, patrz, patrz. Nie, to trwa minutę, a normalnie pięć.
Minutę. Normalnie trwa cztery, pięć. Tak, pięć albo
A patrz, jakie ma
Pięć, pięć,
cztery.
wisipory, ty.
pięć. Co?
No.
Patrz, jakie ma wisipory, Marek.
Tak samo jak walczysz M M A po trzy minuty.
O! Marek, nie oddaj pleców!
A, jest. Kurka, dobrze!
Panda!
Po zero, nie?
Tak.
No po zero, po zero.
Dawaj, Marek! Wszyscy za tobą są.
Marek!
Marek nie wie, co ma złapać.
Ciszej, ciszej. Dawaj, Marek! No i nawalczyli.
Golden.
Dawaj, Marek, nie poddawaj się. Marek, chłopie. Nie tą nogą, kurde.
Jakie ma wisipory, ty?
Marek, nie daj się!
No przerwana, musi podstać.
Wstają, tak, wstają.
trzynaście minut.
Marek, dawaj! Marek nie odpuści.
Ale patrz, on jest większy, nie gdyby go przerzucić przy na plecy tak, że bez problemu.
Chłopie, kurwa.
Przecież to nie uniesie go.
To jest jakaś pizda ten gość, kurwa.
No.
Cicho, bo to nagrywa.
Chuj, chuj z niego jest. Ciota, kurwa.
Jak walczyliśmy, tak jak na Warsaw Show. Chujowi jesteśmy.
Chujowi jest, jak baby.
Ma, tylko Marek jest zajebisty.
No.
Czemu go nie przerzuci?
Nie wiem, bo jest kurwa głupi. Może dlatego.
Marek, dawaj, no.
Przerzuć, staraj się go przerzucić.
Marek raz się żyje.
Marek, jedna technika, jedna technika.
Jedna Marek to jest człowiek jednej techniki. Marek, nie oddaj pleców! Marek, wstań!
Wstawaj, Marek!
Marek!
Ale przegrał, przegrał.
Ej, Marek, ale oddałeś plecy. Brawo.
<laughs> Marek, nie daj się!
Nie, nie ma tak.
Właśnie, bo robiłem, robiłem dzisiaj o przepisach referat i tam pisze, że jest bez skazania dogrywka.
Walczą, muszą walczyć, dopóki ktoś nie zdobędzie punktu.
Tak, tak, tak jest w przepisach.
To się tu możemy, kurwa, nie wyprowadzić stąd do wieczora.
No ale czemu go nie przerzucił?
Nie wiem, ten duży jest przyjebany
Cicho, bo...
No.
człowieku, kurwa. To nie wiem, jak on ma na imię, kurwa.
Nie, nie wiem, jak to mówić, ale jest.
Ale nie Marek, tylko mówimy ten drugi.
On szedł za nami całą drogę w tramwaju i się nic
Nic się nie
Przecież ile
nie odezwał.
odezwał.
Marek waży, będzie do tego drugiego. No to są jak go ma przerzucić?
Nie wiem, ale jest daleko od niego nogami przede wszystkim.
On jest jeszcze wyższy od niego, co nie? No, no.
Marek go niech w przód.
Ale dziwię się, że wiesz, nie wejdzie pod niego i go...
<clears throat> Marek w przód go popchnij.
To jaki turniej? Dał ci Majeran ten portfel? A to mogłeś wziąć. Od Majerana czemu nie wziąłeś? No to pożycz od kogo sobie pożyczył?
O!
Od Konrada albo od Kociego.
Marek, duś go kołnierzem!
Warci są turniej. Ja nie ćwiczę, by umierać.
Duś go!
Słyszałem cię?
Trójkąt!
Załóż się, kurwa.
Marek, duś!
Tak?
Marek! <laughs>
Co?
Podniesie ich, kurwa, oni się tu nie dowalczą nigdy w życiu, człowieku.
Kurde, Marek! No nie podda... Marek, nie poddawaj się!
Marek, jesteś niezwyciężony!
Marek, nie poddawaj się!
Mało ludzi! Tak?
Marek, ciężkie pieniądze na ciebie poszły dzisiaj w tej walce.
Marek, tu! Tłum ci kibicuje!
Dawaj! <laughs> Jesteśmy żądni krwi, Marek! No.
Tłum cię wspiera, Marek!
A to w kompleks było ciało.
Marek chyba to sobie napisze w swoim pamiętniku dzisiaj o tej walce.
Tak.
O! A nie wolno tak, ej.
Nie.
Nie wolno tak.
Nie.
Ludzie oni walczą tylko dziesięć minut.
Dawaj, Marek!
To jest dopóki ktoś punktu nie zdobędzie.
Siedem minut chyba już walczą.
Ten się pcha na niego.
Marek, kosa na nogę, kosa na nogę! O, o, o!
Nie ma łapania na
Oni chłopiec schodzący są, słabo mówię coś.
No.
Marek trochę chyba za mało na tą siłownię chodzi jeszcze, nie?
Chyba tak.
Dawaj, Marek, jakiś.
Jaki remis?
Nie ma remisu.
Nie ma remisu. Ja będę dzwonił do ciebie.